Ale tak.
Wiadro to Niech tu stoi obok, trzeba będzie go wyczyścić.
Wiaderko.
Co nie, z tego szlamu.
Trochę szlamu jest.
A to trzeba będzie go wyczyścić i może być.
Nawet nie dziurawe. Poland, Made in. Także wiesz, polskie wiadro.
No dobra, zabieraj te rzeczy.
A jakie brudne w środku. Takie rzeczy są.
Czy nie?
Co mówisz?
Mówię, że mam taki ciężarek.
No. Go też trzeba wyczyścić. Ręce umyjesz od razu.
No i to jak?
Ja też myłam ręce. Tutaj się częściej myje ręce niż w mieście, bo ciągle są
Rozpuszczalnikiem. Jak się tam znalazł widocznie. Widocznie miał swój powód, żeby tam się znaleźć. No dobrze. Do dna to sporo, nie?
Sporo.
No właśnie, no dobrze, to jeszcze tyle. Tamta nie była, ale... No dobra. Mam tutaj taką lipę do wycięcia. I będę ją ciął. To znaczy rąbał.
Aj, to nie w tą stronę miało być. W tą drugą. Dlaczego te drzewa zawsze się przewracają nie w tą stronę, gdzie by się chciało? Miało lecieć tu, się oparło o mur. Dupa. Teraz trzeba wymyślić coś nowego. Może w takim razie inne drzewo zetnę. Może się uda. Jak mnie przywali, <clears throat> to nie wiem, co wtedy. Za mała dźwignia. Gdzieś wyżej trzeba. No nie wiem. Będę chyba rąbał dalej. Niech się przewala gdzie chce.
Prawdę mówiąc, brałem pod uwagę różne scenariusze, jak się z tym drzewem skończy, gdzie się przewróci, co się z nim stanie, ale wygrał najmniej prawdopodobny, a stało się tak. Tu jest pień, a drzewo jest tu. Niezła historia, co? Przeleciało na drugą stronę i jest tu. Dobra sztuczka? No nie wiem. Takie salto. Wymyśliłem plan B. Jeżeli drzewo się przewaliło przez mur na tą stronę, to znaczy, że z tej strony było cięższe. Jak poobcinam gałęzie, to znowu się przewróci na tamtą stronę. Genialne, nie? Ojej. Także jadę z tematem. No i tak w tym kierunku będę zmierzał. No i w sumie, jak się tak teraz przyjrzałem, tu rąbałem siekierą, ale każda gałązka tu udziabana to sekatorem.
Także nieźle się przysłużył. Jakby to tak próbować rąbać albo ciąć piłą, to by to trwało dużo więcej. A tak, krótka piłka. I będzie ognicho. Tyle, że pewnie lipa się szybko pali. No i te badyle, i te badyle. Trzeba pociąć na chrust. Tu już zacząłem stare jakieś gałązki sekatorować. Jakaś rozpałka będzie z tego. Co nie? O, okulary mi spadły.